Dzień dobry Państwu, witajcie. Pozwólcie, że dzisiaj pokrótce zaprezentuję Wam ten piękny samochód, jakim jest BMW X6M z 2016 roku z silnikiem 4.4 V8 o mocy 575 koni mechanicznych. Pierwsza rzecz, o której myślę, gdy na niego patrzę, może pierwsze określenie, które przychodzi mi do głowy, to muskuły. Samochód narysowany jest niezwykle muskularnie, jest napompowany, te błotniki, maska, zderzak. Przypomina mi takiego kulturystę, który no wiele lat spędził na siłowni, bardzo muskularnie, potężnie narysowany samochód, który wzbudza respekt. Samochód, tak jak wspominałem, z 2016 roku, natomiast pierwsza rejestracja to 2017 rok. Auto pochodzi z polskiego salonu i jest od pierwszego właściciela, od naszego klienta, pana Marka, od którego odkupiliśmy ten samochód. I co bardzo istotne, bo w przypadku tych samochodów nie bez znaczenia jest fakt, jak były użytkowane i kto je użytkował. Pan Marek to osoba po 60 roku życia, stateczny dżentelmen, także ten samochód miał lekki żywot. Nigdy, mówiąc kolokwialnie, nie dostawał w tyłek. Był użytkowany bardzo spokojnie przez osobę w sile wieku. Nie był nigdy w żadnych wypożyczalniach. Bardzo zadbany, bardzo poszanowany egzemplarz, który służył do codziennej jazdy w koło komina i rzadko widział gaz w podłodze. Samochód jest absolutnie bezwypadkowy, jest bezkolizyjny, bezszkodowy, nie miał dotychczas żadnych napraw lakierniczych. Posiada również wzorową historię serwisową w ASO BMW. Z najnowszych jest serwisowany bardzo świadomie, regularnie. Z najnowszych napraw, czy raczej serwisów, ma przednie tarcze hamulcowe wymienione przy, one są zaśniedziałe troszeczkę, bo stałe autko teraz. Ma przednie tarcze hamulcowe wymienione przy 52 tysiącach, a jego przebieg to 56, zapomniałem wspomnieć, więc przednie tarcze hamulcowe i klocki mają 4000. Ma wymieniony olej w skrzyni biegów przy 52 tysiącach dynamiczną metodą i ma wymieniony olej w dyferencjale przy 56. Także wszystko to jest zrobione. Mało tego, my teraz do sprzedaży wymieniliśmy opony na opony nowe Michelin, dedykowane do tego samochodu. Także nie ma tutaj, <laughs> mówiąc kolokwialnie, lipy. To są porządne, homologowane opony, nowe, założyliśmy je teraz, one nie mają jeszcze żadnego przebiegu i za te opony, słuchajcie, zapłaciliśmy 7500 zł. Także dosyć droga opona, ale co tu się dziwić, popatrzcie tylko, jaki tutaj jest walec gigantyczny z tyłu. Bardzo szeroka opona.
No i jest tutaj nowa. Mamy te charakterystyczne wąski na boku opony. Także kwestiami serwisowymi Państwo w ogóle nie musicie się tutaj przejmować. Wszystko jest zrobione. I jeszcze jedna rzecz, którą w tym samochodzie zrobiliśmy, to oddaliśmy felgi do regeneracji, za co też zapłaciliśmy 3000 zł. I felgi wszystkie są świeżo po regeneracji i lakierowaniu. Popatrzcie tylko, jak się prezentują. One wyglądają po prostu jak nowe. Także koła, nowe opony, felgi po regeneracji. Wszystko tutaj mamy zrobione. Auto jest bardzo bogato wyposażone. Kolor lakieru to czarny szafir metalik. Natomiast we wnętrzu mamy tapicerkę skórzaną Merynosy Mugello Red, ale o wnętrzu za sekundkę. Z zewnątrz mamy jeszcze widoczne adaptacyjne reflektory LED. Fantastycznie to świeci na drodze. Mamy również diodowe światła przeciwmgłowe. Nerki przedniego zderzaka są czarne. Kamery 360 stopni. Układ hamulcowy naturalnie M z niebieskimi zaciskami. Bezkluczykowy, komfortowy dostęp. Tylne szyby są przyciemniane. Delikatny spoiler na tylnej klapie. Poczwórne końcówki układu wydechowego. Tutaj jeszcze na tylnym zderzaku jest folia ochronna, co by nam się ten rant tutaj nie wycierał. To newralgiczne miejsce. Spójrzmy jeszcze na bagażnik. Bagażnik jest, słuchajcie, no nie chcę przesadzić, ale wygląda jak nowy. Ja nie wiem, czy tutaj <laughs> coś w tym bagażniku, no wiadomo, że coś na pewno jeździło, ale wygląda ten bagażnik jak nowy. Pod bagażnikiem jeszcze jest taka dodatkowa kieszeń bagażowa, która jest bardzo duża. Tutaj się jeszcze sporo mieści. Mamy również system montażu, mocowania bagażu, roletę. Spory bagażnik. No i zapraszam Was do wnętrza, bo moim zdaniem wnętrze skonfigurowane jest pięknie. Jedyna rzecz, którą Wam chcę jakby zastrzec tutaj na początku, to telefon na pewno będzie przekłamywać i będzie to wnętrze wydawać się bardziej jaskrawe, czerwone niż jest w rzeczywistości. To jest kolor Mugello Red. Piękna, taka stonowana czerwień. To nie jest taka krwista czerwień, tylko stonowana, bardziej jak róża. Także mamy tą tapicerkę skórzaną Mugello Merynosy Red i cały pakiet skórzany. Deska rozdzielcza jest obszyta skórą naturalną. Zobaczcie, jakiej jakości. To nie jest żadna skóra syntetyczna. Przeszyta czerwonym ściegiem. Boczki drzwi są obszyte dwukolorową tapicerką. Tutaj czarna, czerwona. Do tego mamy włókno węglowe karbon. Wygląda to kapitalnie. Wnętrze absolutnie w moim guście skonfigurowane jest wzorowo.
I ten pakiet skórzany nie ogranicza się tylko do góry tutaj, ale schodzi aż tutaj do samego dołu. Nawet doły spod drzwi są skórzane. Także no, na bogato. <laughs> Mamy tutaj na bogato. Podsufitka to jest Alcantara. Ciężko mi będzie ją teraz uchwycić. Może tak, o jest. To jest Alcantara antracytowa. Również się ładnie komponuje z całością. Te listwy tutaj we wnętrzu to jest włókno węglowe, tak jak wspominałem. Mamy oświetlenie ambientowe wnętrza. Kierownica jest elektrycznie regulowana, podgrzewana. Fotele komfortowe z pamięcią. Tył. Wszystko wygląda tutaj, słuchajcie, znakomicie, bez jakichkolwiek śladów, oznak zużycia. Klimatyzacja czterostrefowa. Fotele z charakterystycznymi przelotami, otworami. Rzućmy jeszcze okiem na kabinę od strony pasażera. No i lusterka, które są jakże charakterystyczne dla BMW M, które od góry nam się tutaj nie łączą, a mocowane są jedynie na dole. Fajnie to wygląda. No i kabina od strony pasażera. Może o, w ten sposób będzie. Właśnie tutaj już bardziej widać, jak ta skóra wygląda na żywo. Uwierzcie mi, wygląda to wspaniale. Na co warto zwrócić uwagę od tej strony? No na ten pakiet skórzany, bo to robi największe wrażenie. Nawet spójrzcie, że dół tutaj deski rozdzielczej obszyty jest tapicerką skórzaną. Aż do samego spodu tutaj dołu to wszystko obszyte jest skórą, która wygląda znakomicie. Tu jest komplet książek, instrukcji, wszystko to, co dostajemy nowe do nowego samochodu, a listwy akcentowe to piano black. Tunel środkowy również jest skórzany. Podłokietnik skórzany. No, mnie się podoba, natomiast Państwo już musicie ocenić sami. Nagłośnienie Harman Kardon. Zawieszenie adaptacyjne M o zmiennej charakterystyce twardości. Mamy tutaj również wyświetlacz przezierny na szybę head-up. No to co? To może uruchommy go.
O proszę, opony są świeżo po założeniu, jeszcze nie zdążyliśmy zresetować czujników ciśnienia. Mamy również asystent czytania znaków drogowych, mamy również asystent utrzymania pasa ruchu. Przebieg to jedyne 56 tysięcy kilometrów. No i słuchajcie, ten samochód, on wygląda i utrzymany jest niemal jak nowy. Ta kierownica, wszystkie elementy wnętrza, fotele, tutaj nic nie jest powycierane, nic nie jest zniszczone. Jeżeli ktoś z Was szuka takiego egzemplarza zadbanego, to ten samochód spełni oczekiwania <laughs> najbardziej wymagających. Fotele są wentylowane i podgrzewane, czy raczej odwrotnie, podgrzewane i wentylowane. Kamery 360 stopni, nawigacja naturalnie. Swoją drogą świetne są te nawigacje BMW. Zawsze uważałem, że BMW robi najlepsze, najszybciej działające. Zobaczcie, jak ona prędko działa i takie najbardziej przejrzyste nawigacje. Są samochody, w których no, nie jestem w stanie zorientować, co się dzieje, a BMW te nawigacje robi bardzo, bardzo intuicyjne i chwała im za to. Tutaj mamy touchpad dotykowy, mamy cały, cały system Connected Drive naturalnie. Natomiast no, pozwólcie, że nie będę tutaj przeskakiwać przez wszystkie opcje, bo za długo by nam to czasu zajęło. Mamy oczywiście przekładnię sportową M z regulacją charakterystyki zmiany biegów, czyli w zależności od tego, jak sobie ustawimy, do takich obrotów skrzynia nam będzie ciągnąć i biegi zmieniać. Mamy zawieszenie adaptacyjne M, to wszystko tutaj możemy sobie ustawić względem siebie, również układ kierowniczy o zmiennej charakterystyce siły. No i naturalnie M-Drive, bo w takim samochodzie tego zabraknąć nie może. I wciskając dwa razy ten przycisk ustawiamy sobie właśnie M-Drive, czyli już takie najbardziej te charakterystyczne, rasowe dla M-ki ustawienia sportowe. Również przy M-Drive, zwróćcie uwagę, powinno być widać, wyświetlacz head-up zmienia nam się na taki, o, <laughs> może dam na luz, o właśnie, zmienia nam się na taką wersję sportową. Świetnie to wygląda, naprawdę jest mega, mega charakterne i robi wrażenie. Tam oczywiście możemy ustawić sobie sami, co chcemy, by system nam wyświetlał. A na co dzień head-up wygląda tak. Bardzo jest delikatny, stonowany i nie przeszkadza.
No to co? To może posłuchajmy jeszcze, bo on jest rozgrzany właściwie, bo chwilę wcześniej pracował. Zwróćcie uwagę nawet, jak wyglądają te progi wejściowe, listwy. Nie są w ogóle zarysowane. Znakomicie utrzymany samochód. No dobra, posłuchajmy, jak pracuje ta V8. Mamy tutaj przecież prawie 600 koni. Dokładnie 575. No to jazda. Robi wrażenie. <laughs> Bardzo głośny układ wydechowy. Natomiast nie jest męczący w trakcie jazdy. No, przypomina takiego rozwścieczonego bulldoga. Świetnie brzmi. Dobra. Zgaśmy silnik. Myślę, że to tyle z mojej strony. Podsumowawszy, BMW X6 M z 2016 roku, samochód krajowy, bezwypadkowy, o mocy 575 koni mechanicznych i przebiegiem zaledwie 56 tysięcy kilometrów. I bardzo istotna informacja, bo ci z Państwa, którzy się takimi samochodami interesują, którzy szukają takiego auta, doskonale wiedzą, że większość tych egzemplarzy, które jest dostępne na naszym rynku, to są auta sprowadzane z zagranicy po mniejszych lub większych przejściach. No jest nie do końca wiadomą historią. Natomiast to auto od początku, od nowości użytkowane było przez osobę po 60 roku życia, przez statecznego dżentelmena, który je po prostu oszczędzał. To auto miało lekki żywot, silnik, zawieszenie, tu wszystko jest jak nowe, jest w znakomitym stanie. Auto jest z nowymi oponami, z nowymi hamulcami, nic tutaj Państwo dokładać nie musicie. Jeżeli chodzi o szczegółową specyfikację, znajdziecie ją na naszej stronie www.samochodyzklasa.pl. Tam również jest cena. Ja tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i że poświęciliście mi tą chwilę. Do usłyszenia. Cześć.